Słuchajcie, zabierałem się właśnie do słuchania tego pięknego wydania Bitches Brew Milesa Davisa i przyszło mi do głowy, że Miles Davis to jest Frank Miller. No bo Milesa Davisa może posłuchać praktycznie każdy. Od oczywiście miłośnika historycznego jazzu, przez intelektualistę, przez podstarzałego hipisa, nawet po miłośnika popu z lat osiemdziesiątych. Tak samo z Frankiem Millerem. Dał nam historyczny run w zeszytówkach Daredevila, gdzie zdefiniował tego bohatera, stworzył go po prostu na nowo, po eksperymenty formalne typu Ronin, po całkowitą rewolucję w dziejach Mrocznego Rycerza Dark Knight Returns, no i najnowsze rzeczy typu Sin City, które również były bardzo odległe od tego, co robił poprzednio. I dwóch tych wielkich twórców, Milesa Davisa i Franka Millera, łączy to, że nie tylko byli gwiazdami w więcej niż jednym nurcie popkultury, ale też kilka, przynajmniej kilka dobrych z tych nurtów sami zdefiniowali. Słuchajcie, tacy ludzie zdarzają się nawet nie raz na kilka lat, oni się zdarzają raz na kilka dekad albo nawet raz na wiek. Dzisiaj e, pojedziemy sobie z dziesięcioma najlepszymi według komiksowej nawijki okładkami Franka Millera. Franka jest zdecydowanie za mało na naszym kanale i zamierzamy to jak najszybciej nadrobić. Słuchajcie, stay tuned, czas i pociągi nie czekają na nikogo. Zabieramy się do solidnej, rzetelnej roboty. No i jak zawsze czekam na wasze topki, wasze opinie, bo zdaję sobie sprawę, że każda taka topka musi być prywatna, intymna i <laughs> osobista. Słuchajcie, jedziemy z koksem i tyle. Miejsce dziesiąte. Daredevil sto osiemdziesiąt. Słuchajcie, świetna okładka, mój personal favorite. Myślę, że postawiłbym ją wyżej, gdyby była nieco bardziej znacząca historycznie, no ale w przypadku Franka Millera mamy tyle okładek, które wbiły się w zbiorową świadomość, że naprawdę trudno wybrać. Niemniej ze względów czystego, warsztatowego czadu, ręce nieumarlaków wyłaniające się z nicości na Daredevila, ten bad boy zdecydowanie robi wrażenie. Słuchajcie, gdyby dzisiaj zrobić taką okładkę, gdybym taką okładkę, daj Boże, zrobił coś podobnego do Henryka Kajdana, myślę, że i wy, i ja bylibyśmy w skowronkach. Czysty komiksowy czad, Frank Miller na niesamowitym propsie. Daredevil numer sto osiemdziesiąt. Miejsce dziewiąte. Sin City, A Hard Goodbye, Trade Paperback Cover. Uwaga, uwaga, bo oryginalnie pierwsza historia Sin City wychodziła w Dark Horse Comics Presents w odcinkach i miała inne okładki. Natomiast to jest okładka z tego, co wiem, a wiem niewiele, pierwszego paperbacku do Sin City. I dlaczego ta okładka? Dlatego, że ona reprezentuje z właściwą sobie jędrnością całe spektrum okładek, które później, ilekroć widzimy na półce Sin City, widzimy podobną okładkę, już wiemy, o co chodzi, już witamy się z gąską. Ikona stylu, od razu wiemy, że chodzi o nawiązania do filmów, powieści, klimatu noir yy, i tyle. Samotny detektyw, czy też jak w przypadku Marva, <laughs> samotny nie wiadomo jaki ziomek, yy, wyłaniający się z nicości yy, i tyle. Także zupełnie propsujemy. Mogłaby to być w zasadzie każda okładka z tych paperbacków Sin City, czy stara, czy nowa, no ale ten klimat według mnie musi się tutaj znaleźć. Jedziemy dalej.
Miejsce ósme. Uwaga, Spider-Man Daredevil Special Edition numer jeden, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, jeżeli chodzi o publikację, ale tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci, jeżeli chodzi o stworzenie tego Bad Boya. I tak, nie jest to może ten szał, który zobaczymy rok później w wykonaniu na przykład Johna Byrne'a w Peter Parker You're Fired Spectacular Spider-Man, ale za to podwaliny tego czadu, podwaliny gry kontrastem, którą tutaj widzimy i która jest tak nowatorska dla Mira, dla Millera już widzimy. Bo tak, postaci nie są może tak sexy, nie są może tak figo, jak później to będzie, czy w przypadku Johna Byrne'a, czy też w przypadku Johna Romity juniora, który potem dekady później też będzie do tego stylu, tak jak i wiele innych osób nawiązywał, ale to Frank Miller wymyślił cały ten styl. To on dał podwaliny na grę kontrastami. Ta okładka znakomicie by się sprawdziła również w czerni i bieli i dlatego, mimo że nie jest to może najbardziej doskonały pod względem wykonania czy tych dwóch postaci cover ever, to uważam, że należy jej się poczesne miejsce w naszym zestawieniu. Miejsce siódme. Daredevil numer sto dziewięćdziesiąt jeden. Jeżeli się nie mylę, to jest to ostatni numer z runu, który, z tego pierwotnego runu, który robił Frank Miller razem z Klausem Jansonem. Wydaje mi się również, że w tej issue w środku tuszuje nie Klaus Janson, a Terry Austin, takie trochę kuriozum, ale ta okładka działa przynajmniej z dwóch powodów. Po pierwsze, mamy tutaj niesamowicie fajne kolory. Zobaczcie na to różowe logo. Ach, jakże wystaje z całości. Ale i mamy tutaj nawiązanie do stylu, który zaraz potem zobaczymy w komiksie Franka Millera pod tytułem Ronin. E, kreskowanie, niesamowity hatching. Widać, że Miller miał tu pomysły, które w nim buzowały. Już był jedną nogą, już tam myślał o Roninie, już prawdopodobnie gdzieś myślał potem o Dark Knight Returns i eksperymentach formalnych, które będą wiązały się z tymi komiksami. I to jest wielkie świadectwo poczynionego już przynajmniej może nie następnego kroku, ale pół kroczku w tym kierunku. Propsuję tę okładkę, jest świetna. Nie zapominajmy o znakomitych kolorach. Bardzo, bardzo fajny cover. Daredevil numer sto dziewięćdziesiąt jeden. Miejsce szóste. Okładka do Dark Knight Returns, ale do trade'a. Słuchajcie, zaszczyla ten Batman, brooding Batman zwisający na linie w świetle błyskawicy robił na mnie niesamowite wrażenie. Frank Miller to jest wielowymiarowy geniusz, tak samo jak Miles Davis. I on również potrafi zwrócić uwagę czytelnika nie tylko samym pomysłem, bo koncept tej okładki jest znakomity, ale zobaczcie, jaki tu jest ciężar, zobaczcie, jaki tu jest pozornie niewielki wysiłek włożony. Gdyby tak dzieciak chciał, wyobrażamy sobie jako szczyle, że to jest tylko parę kresek położyć, ale dużo tuszu, nie namęczył się chłop. Ale zamysł, design, ja jestem pewien, że tutaj parę dobrych pierwszych szkiców na tego covera poszło. Jezus Maria, aż słychać trzeszczenie liny, na której wystaje ten podstarzały Batman Zaraz się urwie, zaraz coś trzaśnie, tak samo jak zaraz trzaśnie napięcie budowane przez Dark Knight Returns. Jest to jedna z najlepszych okładek ever, a przy tym zobaczcie, jak mało widzimy na powierzchni tej góry lodowej, bo tutaj cała robota odbyła się w zamyśle, w koncepcji, nawet w głowie Millera, który Batmana uważał za kogoś może za ciężkiego jak na swoje czasy. To jest również moim zdaniem metafora tego, że Batman tu już nie za bardzo pasuje, że on zaraz gdzieś zleci, że ta lina jest na niego za lekka, może konwencja komiksowa jest na niego za lekka. Ja tu widzę wiele naprawdę różnych odniesień do popkultury w ogóle i ten Batman to jest naprawdę okładka ekstra klasa. Tu już w ogóle wchodzimy do zupełnej ekstra klasy, ok? Batman The Dark Knight Returns, okładka do trade paperbacka. Miejsce piąte, Ronin, Book four. Tak, mniej ikoniczny cover, ale umieściłem go tutaj dlatego, że chucpa, z jaką Frank Miller przeszedł do robienia Ronina, zupełnie nowa rzecz, to jest z odcinka na odcinek, no i musimy zrobić sobie tego bad boya również na komiksowych nawijkach czym prędzej. Z odcinka na odcinek ten bad boy jest zupełnie różny, tam się styl zmienia, buzuje to wszystko w Millerze, on zmienia zdanie as he goes i tak dalej, co jest nader interesujące, zwłaszcza dzisiaj z historycznego punktu widzenia. I dlatego ta okładka, uznałem ją za chyba najlepszą z tych, które są reprezentowane przez tę miniserię. Znalazła się w tym zestawieniu. Bardzo lubię Ronina, za rzadko o nim mówimy i tyle. E, uwaga, miejsce numer cztery. Die, Dark Knight, <laughs> nie Die, <laughs> nie, niech nikt tu nie odchodzi, e, tylko Dark Knight Returns numer trzy. Hunt the Dark Knight, bo oryginalnie komiks Dark Knight Returns nie miał e, numerów, tylko miał podtytuły. Tak, wiem, jest bardziej ikoniczna okładka numeru dwa, kiedy to Batman przydzwania i też widzieliśmy e, podróbki w wykonaniu, czy przepraszam, przepraszam, homarze, fromarze w wykonaniu Todda McFarlane'a i wielu, wielu innych artystów, ale jednak dlaczego właśnie ta okładka? Dlatego, że jak się tak spojrzy na tę okładkę, na klimat, który z niej paruje, w połączeniu na przykład z promo material, który Frank Miller razem z Lynn Varley, z genialną Lynn Varley, wykonali do Batmana Dark Knight Returns, to tutaj już widać i w emblemacie Mrocznego Rycerza, i w samym nastroju, i w samym wystroju miasta Gotham, tutaj widzimy pierwociny serialu animowanego o Batmanie Bruce'a Timma. Ok? Już w połowie lat osiemdziesiątych ten klimat był tutaj zawarty w Dark Knight Returns i dopiero jak się oddalimy sobie tę soczewkę historii, to możemy zobaczyć, że już prawdopodobnie, słuchajcie, nie oglądałem żadnego dokumentu na temat Bruce'a Timma, ale zobaczcie na ten symbol, zobaczcie na ten zestaw budynków w mieście, zobaczcie na ten klimat. To musiało zrobić wrażenie na Bruce'u Timmu Donaldu i <laughs> niewątpliwie dlatego e, temu należy się poczesne miejsce. Stawiam bardzo wysoko te arty, to wprawdzie nie jest okładka sensu stricto, no ale sobie tutaj ją zawrzemy. No i wracając do Batmana, Hunt the Dark Knight, bardzo ikoniczny cover, który bardzo dużo potem spłodził. <laughs> I tyle. E, jedziemy dalej, słuchajcie, Cream de la Cream, <laughs> czy creme de la creme.
Wolvie numer jeden. Tak, oczywiście musi być wskazujący swoim sympatycznym palcem Wolvie, chodź tu bad boyu. No i tutaj trochę loteria, tak, ja wiem, że nie jedni będą mieli to na jedynce, drudzy to będą mieli na piątce i tak dalej, no ale bawmy się dalej i nieśmy dalej radość. Kogóż nie rozwala ten Wolverine, ale uwaga, to nie chodzi tylko o to, że to jest fajne wykonanie i fajny pomysł, tylko chodzi o to, że ta miniseria Franka Millera i Chrisa Claremonta, ona zdefiniowała ponownie Wolverina, ona nadała tej postaci czadowy vibe, jaki po, na jakim wszyscy potem łącznie z jego babcią pojadą w latach dziewięćdziesiątych, ok? Czyli to, co wszystko robił Jim Lee, to, co nawet robił potem Barry Windsor Smith, ten taki dojrzały Wolverine dla dojrzałego give me a break <laughs> czytelnika, to jest pierwociny tego są właśnie w tym runie Claremonta, krótkim, czteroczęściowym runie Claremonta i Franka Millera. Bardzo propsuję te okładki, w zasadzie wszystkie są fajne, trochę trudno mi było wybrać tę właściwą, no ale słuchajcie, let's, let's stick to the classics. Wolverine numer jeden, okładka na miejscu trzecim. Miejsce drugie. Dark Knight Returns numer jeden. Tak, słyszymy grzmot błyskawicy. E, <laughs> to nie ja, to efekty dźwiękowe. E, no i słuchajcie, trudno tej okładki nie zamieścić na jednym z pierwszych miejsc, bo to dopiero miejsce drugie. No ale czego tu nie ma? Znowu jeszcze bardziej uproszczony design niż w przypadku tego wiszącego na sznurku do prania Batmana, e, ale każdy z nas ma to we łbie i niezliczona ilość naśladowców. E, pod spodem wielka głębia, wielka psychologia, a na górze widzimy tylko zarys postaci. Frank Miller wszystko skancelował, zostawił cień na błyskawicy, niebieskie tło. Wydaje się tak mało, ale pod spodem, pod spodem wielkie, buzujące dzieło. Frank Miller, Dark Knight Returns, Batman, e, numer jeden, pierwszy zeszyt, ikoniczna okładka, zdecydowanie w pierwszej trójce, myślę, że zawsze musi się znaleźć, ok? Chyba że ktoś robi bardzo osobiste zestawienie, no ale ze względu na swoją ikoniczność, numer dwa. No i uwaga, uwaga, kurtyna się podnosi, bo przechodzimy z właściwą sobie jędrnością do numeru jeden, a jest nim, uwaga, uwaga, Deadpool i Wolverine Special Variant Cover. Zobaczcie na tego bad boya! <laughs> Chciałbym zobaczyć teraz wasze miny, słuchajcie. Żartowałem! Nie jest to numer jeden w zestawieniu komiksowej nawijki, ale znacie mnie, nie mogłem się powstrzymać. Słuchajcie, nie będziemy tutaj robić wszystkiego na sto procent poważnie. Wolverine Deadpool wcale nie jest numerem jeden komiksowej nawijki, no ale jak teraz zaczęliście oglądać premierę, to <laughs> poczekajcie jeszcze chwilę, bo zaraz będzie the real deal. No ale Jezus Maria, <laughs> zobaczcie na tego Wolviego. Nie mogłem się powstrzymać. Swoją drogą, myślę, że Frank Miller, słuchajcie, jest wiele opinii, a że się skończył, a że coś tam, że tego. Moim zdaniem on po prostu się bawi trochę konwencją, więc pozwala nam trochę tutaj się nad nim popastwić, on to robi świadomie. Ja jestem przekonany, że tak wielki twórca, który podobnie jak Miles Davis, który dał nam Dziewczyny z Kilimandżaro. Jezu, jakże znakomity album. Dał nam tribute to Jack Johnson, sir. I Bitches Brew, które mi się tutaj gdzieś zapodziało, ale które sobie zaraz odtworzę i będę miał The Time of My Life. Taki ziomek, nawet jak tam pod koniec życia pociśnie sobie Human Nature czy Time After Time. Zresztą świetny album według mnie, You're Under Arrest Milesa Davisa. No ale wracając do Franka Millera, jak sobie pociśnie takiego Wolviego, to też ma to na celu trochę rozwalenie publiky, <laughs> trochę może wzniecenie kontrowersji. Słuchajcie, mając pozycję Millera, można już mieć naprawdę wszystko w tyle. Owszem, czy życzyłbym sobie, żeby on jeszcze trochę bardziej poszedł w konstrukcję zamiast w dekonstrukcję? Tak, myślę, że tak. Myślę, że łyknąłbym taką fajną, po bożemu zrobioną serię. Wiążę duże nadzieje z tym nowym Sin City, no ale też nie wiadomo, co to będzie. Coś tam się co chwilę ogłasza. Trochę w takim limbo ten Miller utknął. Miejmy nadzieję, że gdzieś tam się wykaraska, może brakuje mu trochę impulsu, już wszystko osiągnął i tak dalej. No, trzymajmy kciuki, żeby coś się pojawiło. I tyle. Słuchajcie, no to tak, jak już żeśmy zrobili postponing i napięcie sięga zenitu, co to będzie, co to będzie, to przechodzimy do nawijkowej okładki Franka Millera numer jeden, a jest nią Daredevil sto osiemdziesiąt dwa. Słuchajcie, tak, wiem, że pozostałe są bardziej ikoniczne. Wiem, że Dark Knight Returns, wiem, że Wolvie i parę innych spokojnie mogłyby się znaleźć na numerze jeden. Ale to, co nas tutaj najbardziej interesuje, to nie jest sama ikoniczność, nie jest samo znaczenie historyczne, tylko jest to czysta poezja, która wyłazi tutaj z piórka Franka Millera. Czy jest to doskonały rysunek? Nie. Jest to fajny rysunek, trochę tam mu ramię nie gra, ale to nie ma żadnego znaczenia. Tutaj, słuchajcie, w tym rysunku jest czysta poezja, w tej okładce, w tych znakomitych kolorach, ale przede wszystkim w przesłaniu, jakie niesie tutaj Miller. Ja ilekroć widzę na tę okładkę, widzę niesamowitą stratę, żal, wręcz psychologiczne, metafizyczne zimno, które z tego wyłazi. No wyobraźcie sobie ściskającego grób w ten sposób jakiegokolwiek zioma. To jest czysta poezja. Propsy dla tej okładki, ona jest kilka pięter wyżej w mojej opinii niż pozostałe, dlatego że to jest coś, co mnie rusza. I o to w komiksach chodzi. Daredevil sto osiemdziesiąt dwa, e, wielopłaszczyznowy cover, e, ikona. Ikona i to taka, która trafia do serducha. I o to w tych komiksach chodzi, słuchajcie. Po to kręcimy te komiksowe nawijki e, i tyle. Słuchajcie, dajcie znać, jak wyglądają wasze topki. Pominąłem tutaj kilka rzeczy, typu kapa tam rozdzierającego flagę z płaczliwą sobie jędrnością, dlatego że trochę mnie nie interesują te amerykańskie flagi. Z całym szacunkiem, no nie żyjemy w Stanach, więc trochę <laughs> nie będę na to patrzył z takiego punktu widzenia. Nie uważam tego covera Malware Fanfare za jakiegoś tam nie wiadomo jakie mambo jumbo. No ale słuchajcie, aha, i jeszcze był jeden cover, który wydawało mi się, że był Franka Millera, ten taki mikołajkowy z dzwoneczkiem, ale to było Daredevil Born Again, więc tego też nie zawarłem. Gdybym robił ogólne okładki z komiksów Franka Millera, ale nie jego autorstwa, to prawdopodobnie to też by się pojawiło, no ale poczekajmy sobie na ranking Mazzucchelliego.
Jeżeli podobają Wam się moje nawijki, to bardzo proszę zasubskrybujcie, polajkujcie, skomentujcie, bo to zawsze coś daje. Pamiętajcie o moich własnych komiksach, link jest zawsze w opisie filmu. Najlepszym sposobem na powiedzenie dziękuję za nawijki jest spojrzenie na mój własny staw. Na koniec dnia jestem rysownikiem i twórcą komiksowym, twórcą takich komiksów jak Henryk Kaydan, Kocia Planeta, Eurydyka. Trzymajcie się, dzięki za dzisiaj i do następnej nawijki. By the way, jak mi się dobrze czytało Fantastic Four Heroes Reborn przy dźwiękach Tribute to Jack Johnson. Sorry, Miss Johnson, <laughs> Miles Davis. Słuchajcie, naprawdę polecam. Wiem, że trudno teraz robić kąciki muzyczne w tej nowej formule nawijki, ale pozwolę sobie zrobić ten wtręt. Jeżeli nie słyszeliście jeszcze tego Bad Boya, a lubicie muzykę popularną, to zróbcie sobie przysługę, przeczytajcie Fantastic Four Heroes Reborn i zasłuchajcie Tribute to Jack Johnson, Miles Davis, soundtrack do chyba nieistniejącego filmu. Jezus Maria, ja się rozpływam kombinując te dwie rzeczy. Polecam.